Niech Pan obdarzy Was spokojem. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Słowa w Centrum. No i dzisiaj mamy nietypową niedzielę. Niedzielę, w której świętujemy poświęcenie Bazyliki Laterańskiej. Jakoś tak w tym roku zwróciło moją uwagę, że tak naprawdę kilka razy świętujemy rocznicę poświęcenia kościołów bo zawsze świętujemy poświęcenie kościoła lokalnego w każdej diecezji świętujemy poświęcenie katedry no i w, też przypada poświe, rocznica święcenie po, poświęcenie y, bazyliki laterańskiej czyli możemy powiedzieć katedry katedr kościoła matki no i tak sobie myślę po co w ogóle świętujemy te rocznice przecież Pan Jezus jest wszędzie. A my świętujemy rocznicę poświęcenia budynku. I tutaj taka moja myśl, która mi się rodzi, to tak naprawdę w kościele bije serce. W kościele jako budynku, bo tam jest żywy, obecny Jezus w najświętszej Eucharystii, ale też w kościele pisanym wielką literą. Bo właśnie to, że świętujemy. To poświęcenie katedry katedr, czyli Kościoła, który jest w Rzymie, mówi nam o tym, że kościół to od samego Chrystusa jest jedno ciało, które przez dwa tysiące lat poprzez posługę biskupów, prezbiterów, jest obecne po dziś dzień. I to mi mówi przede wszystkim o tym, że cokolwiek ja czuję, to za mną stoi dwa tysiące lat tradycji, i to tak naprawdę ja wchodzę w tradycję, to ja ją chcę rozpoznać, to ja chcę w niej się zadomowić. A czasem mam taką pokusę, że czegoś nie rozumiem, to łatwiej jest to zmienić, niż dowiedzieć się, dlaczego jest tak. Więc to jest pierwsza myśl, która mi towarzyszy. A druga. Ten fragment dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus rozgania, byśmy powiedzieli, towarzystwo, wyrzuca kupców, mówi mi o takim Jezusie, który hmm, trochę nie pasuje do naszego obrazka, jaki zwykle przyjmujemy. tak, Że Jezus jest miłosierny, kochający, wybaczający, a tu Jezus, który wyrzuca. I to mi mówi właśnie o gorliwości, o żarliwości rozpalającej serce Jezusa, o Dom Boży. Czyli tak naprawdę o Kościół. I to mi się kojarzy z rozumieniem słowa święty. Święty to inny, więc inny, czyli Bóg, potrzebuje swojej przestrzeni, swojego świętego miejsca. I tak jak chcę iść na dobry film, to idę do kina. Oczywiście, mogę obejrzeć go wszędzie, mogę obejrzeć go na telefonie, mogę obejrzeć go na komputerze, ale jednak, kiedy wchodzę do kina. Wszystko mi mówi, że tu będzie wydarzenie kulturalne. Podobnie z teatrem, podobnie z operą i tak dalej. I tak samo modlić się mogę wszędzie, w parku, w drodze do pracy, ale jednak, kiedy wchodzę do kościoła, to cała przestrzeń mówi mi o tym, że tu spotkam się z Innym, czyli Bogiem. I o tym jest dzisiejsza Ewangelia, o tej trosce. O świętość, czyli inność miejsca, które jest zarezerwowane do modlitwy, do spotkania z Jezusem, z żywym Bogiem. Zapraszamy do kolejnych odcinków Słowa w Centrum. Życzę Wam wszystkim pięknej niedzieli. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i do podawania dalej tych treści, które Wam proponujemy. Z Panem Bogiem.